Kiedy jesteś na samej górze drapacza chmur, to czujesz się tak, jakbyś mógł podrapać chmurę. Kiedy jesteś na najwyższym piętrze drapacza chmur, to możesz marzyć. Widzisz inne domy, widzisz ulice, widzisz plan, masz cel.
A kommunista párt összehívott egy aktívát, a párttag művészeknek megmondták, hogy nyert tovább.
Arzuladığın şeyə çalışırsan ki, gedəsən. İnsanın özündən asılıdır. Əgər arzuladınsa olacaq. Arzular çoxdur, arzular. Hamı bir dənə ailə qurmağı arzulayır.
Fortress, every building over there. And we had our Molotov bottles prepared for them. So we throw behind them and in the front of them, then in the center. They were fighting, I would say, close to 2 weeks.
What started in Poland in August 1980 was a genuine revolution.
We were basically anarchists, dissidents and in deep doo-doo.
Karikaturist Koori tähelend noores Eesti Vabariigis oli pöörane. Ta saavutas kõik, millest üks kojamehe poeg võis unistada.
Teško je to doživit, mislim, ja samo vidim Velebit kad idem iz Splita prema Zagrebu i svaki put pitam s koje ste strane vi bili, jer je to meni prosto nemoguće da gore neko može i preživiti.
To oczywiście jest człowiek, który zabił moją rodzinę.
Wiadomym mi jest, że podczas wojny pełnił służbę w Łańcucie. Ku mojej radości wiem, że w wyniku jego działalności wyświadczył ludziom wiele dobra.
Nikt nie chce widzieć przy swoim ojcu podpisu zbrodniarz.
Mamy obowiązek powiedzieć prawdę.
일본군이 미쳤다고 소녀를 납치했다고? 납치한 소녀 데려오라고.
이렇게 당하고 있는 사람을 몰라요. 한국에서 이것을 몰라줘요. 일본에선 더군다나 없대요. 모르니까.
Коньяк местного разлива.
Чтобы угостить
Друзей оккупанта, да.
Гірше для мене це було б, напевно, бачити, як вмирають мої близькі люди.
没有被害的话，可能做的工作就不一样了，只能这样讲。
Rosyjska propaganda, która była silna w Niemczech, wspierała narrację, którą i tak Niemcy chcieli słyszeć. My jesteśmy uzależnieni od ich energii. My także sfinansowaliśmy wojenną machinę Putina. Niemieckie firmy, które inwestują w Rosji, wiedzą, że będą traktowane w sposób szczególny.
Henryk Grudziński uważa, że nie daje się rozliczać tego sowieckiego piekła poza granicami obozu.
Chyba jednak miał szczęście, że nie trafił na przykład do wyrębu tajgi. To był wyrok śmierci.
Świat, w którym żyjemy, jest dosyć trudny i kolczasty.
Тогда, когда прилетел польский президент и стал на площади рядом с народом, который готовился уже умереть, я думаю, немножко отрезвило эту банду, потому что это банда.
O życiu Stanisława Lema wiemy tyle, co on chciał, abyśmy wiedzieli. Należy do pokolenia Kolumbów. Maturę zdał w tym roku, w którym wojna wybuchła.
伊勢長之助。私のおじいちゃんは記録映画の編集者でした。父がおじいちゃんのこと、戦時中のジャワでの国策映画作りのことを知りたいと思い。
Probably was around 1983, 84. Hello, it's Daniel. I don't know really how I came in contact with Uku.
Two most terrifying moments of the uprising, that noise of the Stuka, seeing the Germans' eyes and the machine gun fire coming straight at me and being completely helpless. The second one were the tanks. The noise, you knew it would never stop.
Ten przecież 7-8 miesięcy nie było broni, nic nie było. Nikt nie strzelał nawet pistoletem. Dlaczego nikt nie pomagał nam? Nie jest wina rewolucja, że zrobiła państwo islamskie.
Ви ж дійсно вважаєте себе людиною з необмеженими можливостями, правильно?
Обмеження кожен встановлює собі в голові. Враховуючи, що в мене є така залізна ратиця, то я взагалі можу дуже багато зробити речей, які не може зробити звичайна людина.
The war is evolving and completely spilling over.